When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć, witajcie kochani serdecznie. Dzisiaj poopowiadam Wam troszeczkę o tym, jak przeszłam koronawirusa. Jestem jeszcze na kwarantannie, znaczy o izolacji właściwie to się tak nazywa, bo chorzy są bardziej na izolacji niż na kwarantannie, domownicy są na kwarantannie. Niestety jestem jeszcze do jutra, ale już czuję się dobrze. Chciałam Wam powiedzieć, jak te objawy się u mnie zaczęły, więc zaczęło się od bólu głowy. Niesamowity ból głowy, oczywiście gardło, ból gardła, osłabienie ogólne i katar. No wiadomo, katar leczony, nieleczony, 7 dni. Natomiast zawsze możemy sobie ulżyć, jak nas boli gardło. Są takie środki i ja polecam szczególnie właśnie srebro albo złoto, takie do spryskiwania. Ja tutaj mam, żeby Wam pokazać, co mnie pomogło. To jest bardzo dobre. Spryskujesz tym gardło. Oczywiście musi być suche gardło, żeby się to trzymało przez chwilę chociaż. Ja sobie to brałam na noc. To jest akurat złoto, tylko ja mam kamerkę odwróconą i tu Wam nie pokażę, chociaż może Wam pokażę, ale to za chwileczkę. Jak wygląda, bo to będzie napis odwrotnie w tej chwili. To jest złoto, ale jest jeszcze srebro. To się nazywa Argentin. Bardzo fajne to jest, bo nie trzeba od lekarza recepty na to. I to też właśnie działa bezpośrednio na gardło, więc ja mówię to, co mi pomogło. Oczywiście, jeżeli ktoś ma uczulenie na składniki, no to trzeba sobie tutaj poczytać, mniej więcej wiecie, na co jesteście uczuleni. Także ja to polecam. To mi pomogło na gardło. No na katar niestety nie, a wiadomo na ból, no to bierze się tabletki przeciwbólowe.
W każdym razie chodzi o ogólne osłabienie, mniej więcej 4 dni. 2 dni spędziłam w łóżku, to nie ma dwóch zdań, żeby się czuć na tyle dobrze, żeby chodzić nawet, bo ten wirus strasznie osłabia faktycznie. I oczywiście jesteśmy pod opieką sanepidu do niedzieli właściwie, bo od poniedziałku przechodzimy w opiekę lekarza i już do pracy dostaje się zwolnienie lekarskie, jak już wszyscy wiemy, jak podane to zostało przez Ministerstwo Zdrowia w telewizji. Także to o tym to wszyscy wiemy. I śmieszne jest to dla mnie, że zachorowałam w sumie w ostatniej fazie. Robi się wiosna, ciepło. Niby no, jest dużo uchodźców, jest dużo, ja akurat pracuję w takiej firmie przewozowej, więc no, mam kontakt, taki duży kontakt z ludźmi, może i przez to no, jesteśmy bardziej narażeni na chorobę. I słuchajcie, od poniedziałku oczywiście nie musimy chodzić już w maseczkach, ale chciałam Wam powiedzieć, żebyście uważali mimo to, jak będziecie w dużych skupiskach ludzi, żeby ci ludzie nie, troszeczkę, nie wiem, dalej sobie stanąć, żeby nie chuchali, nie dmuchali. Czasem ktoś kaszle, czy mówi tak ekspresywnie, to uważajcie na siebie, mimo to, że wszystkie obostrzenia zostały zniesione od poniedziałku, dbajcie o siebie. Dbajcie o siebie, bo koronawirus jest taką chorobą bardziej typu grypa. Tak jak już mówiłam, człowiek jest osłabiony, katar, bardzo jest podobny do grypy, gardło. Ja nie straciłam smaku, natomiast mój syn chorował, ale to on chorował na jesień, więc ten koronawirus był troszeczkę inny. Inaczej się objawiał, on stracił smak, węch zupełnie. Natomiast ja nie, ja czułam bardziej, nawet wydaje mi się, że miałam wyostrzony smak. Także uważajcie na siebie, kochani. Co chciałam jeszcze powiedzieć? I co chciałam Wam jeszcze powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć, że strasznie bałam się zrobienia testu. Wydawało mi się, że robiąc test wkłada się patyczek do nosa aż po same zatoki, więc wydawało mi się, że to bardzo boli. Natomiast byłam zaskoczona, mile zaskoczona, ponieważ kiedy zadzwoniłam do lekarza i skierował mnie na ten test, no oczywiście ze strachem pojechałam zrobić ten test, pani pielęgniarka zrobiła to bardzo delikatnie.
I oczywiście wyszedł mi test pozytywny, czyli ten patyczek wcale nie musi być wepchany do samych zatok. Także byłam bardzo mile zaskoczona i chcę Wam powiedzieć tym, co nie robili testu, żeby się nie bali, bo to nie boli. To oczywiście zależy też w dużej mierze od osoby, która robi taki test, ale to wcale nie musi tak wyglądać, jak na początku myślałam. Więc pozdrawiam Was serdecznie, kochani, zapraszam na moje filmiki. Będą też takie filmiki różne, nie tylko z przepisami, ale i takie, co się u mnie dzieje i takie informacyjne. Koronawirus się kończy, kończy się ta cała wariacja z pandemią, z maseczkami, z obostrzeniami, więc cieszmy się wiosną, cieszmy się za chwilę latem, chociaż bądźmy ostrożni, bo ja tutaj mieszkam na wschodzie Polski, to jest Małopolska, wiadomo, gdzie jest Małopolska, gdzie się znajduje. No, do granicy z Ukrainą nie jest tak daleko, jakbym chciała, żeby było. Słychać co jakiś czas przelatujące samoloty, więc no wiemy, jaki jest czas. Także trzymajcie się cieplutko, uważajcie na siebie i do zobaczenia. Pa.
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.